Dziękuję za łapki w górę i teraz Wam pokazuję. To jest kątownik ze stopką, wykonany ze stali nierdzewnej. Tu jest kątownik taki z krawędzią, że można sobie złapać tu profil z jednej strony, z drugiej strony i już mamy kąt prosty. To jest zwykła stal czarna. Tu mamy taki dziwny kątownik z tym ścięciem. A po co to ścięcie? Bo jak coś spawamy w rogu, żeby nam nie przeszkadzał spaw, czy do sprawdzenia, czy mamy kąt prosty. Kolejny kątownik. 90 stopni. Przepraszam, 45. Tamte wszystkie były poprzednie 3,90. Ten ma 45 stopni. Tu mam przeciwieństwo 45, czyli 135. Tu mam kątownik ze stali nierdzewnej, 90 stopni. To był jako pierwszy w moim warsztacie. Ten. A tu mam kątownik. Tutaj zobaczcie, bardzo duży. On ma tu pół metra na 40. I też w rogu jest podcięcie, że w razie czego, żeby spaw mógł się schować. No i jeszcze mam trzy takie małe. Jeden to taki malutki, on ma gdzieś 50 na 35. Ten ma 90 na 50. No i tutaj taki mały kątownik, no tylko że stojący. O, zobaczcie. Także dużo kątowników przeróżnych i wszystkie się przydają w warsztacie. W zależności od potrzeb używam nieraz dwóch, trzech naraz, a nieraz i jednego dobrze wykorzystać. I jak się spawa szczególnie profile, najlepszy jest ten. Dziękuję.